Jeśli w twoim Tesco na półkach jawią się markowe produkty w cenach jak w dyskontach, to już wiedz, że tam się coś bardzo mocno dzieje. Jeśli gdzieś na twojej karcie Clubcard zaraz po zakupach pojawi się 4 razy więcej punktów, to już wiedz, że się Tesco tobą interesuje. Jeśli twoja torba, siatka ekologiczna, pomieści ci tyle produktów znanych marek, dobrych jak zawsze, tanich jak nigdy, to wiedz, że coś się dzieje.
Dzieje się. W Tesco do dyskontowych cen dodajemy 4 razy więcej punktów Clubcard. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny.
Bo tak mówiłem. Bo zaczęły te punkty jak wścieknięte kartę atakować.